Witam. Jesteśmy przy rodzince, gdzie wywaliłem ostatnio tą maskę naszą, tak. Tak, i tu będą jakieś ratunki, słuchajcie, ścinamy ratunki i wkładamy tamte. Nie? Ona była i tu, i tu. Ścinamy to i tu musimy zerknąć, co tu porobiły te pszczółki nasze kochane. Tak. To jak czerw jest rozłożony tak góra-dół, to fajnie te pszczoły też. Tak. Tu my was wykorzystamy. Tam już mateczniki, słuchajcie, w 80% są ładnie już pozamykane. I ja ewentualnie te tutaj pociągną je do końca, prawda? Tak. Musimy tu popatrzeć na mateczniki. Pewnie będą u góry gdzieś, bo to wiadomo, one zrobią tam, gdzie cieplej, ale tu była taka larwa świeższa, więc też trzeba zerknąć. O, widać jest, nie? Tu u góry już go robią. Tak, out. Tu już widać, jakimiś komórkami się interesują bardziej, nie? Tak. Nie? I mamy taką pszczołę, ale żółtą, ale drobną. I to są też dziwne pszczoły. I to jest potomczyni jakichś BF-ów, tak? Tak. I one teraz są łagodne, ale później nie wiadomo, co by się z nimi działo. Tak, co one tu? Miseczka i nic. Ale są larweczki, to zaraz będą dzikować, nie? Tu już wygląda to sprytniej. O, nie? No i widać, nie? No tak robią ratunki gdzieś, nie? Tak, tak wygląda ratunek. Słuchajcie. Że on jest pociągnięty z tej dziurki, a cicha wymiana, to one zrobią taki wypustek i dopiero idzie z niego ta dupeczka. Tak? On ma taki wypustek. Widzieliście ostatnio? Ktoś ten, to może teraz sobie przyrównać, jak było wtedy, a jak jest teraz. Nie? Że ten cicha wymiana, to ona zrobi taki, o, jest taki wypustek, jest jakiś taki i z niego taki wypustek i na tym wypustku dopiero idzie ten matecznik. On jest taki i dopiero tak idzie, nie? Dlatego jest to troszkę inaczej. Jeśli chodzi o cechy jego takiej budowy, samej w sobie, tak?
Obudowę samą w sobie. Widzę, że pszczoły tego nakropu to tu nie ma. Ogrom. Zobaczymy, co teraz zrobią. Teraz jak ma się zrobić pogoda, tak? Ja tu nie będę szalał. Słuchajcie. One czego bardziej pyłkiem się użrą. Tak. I to też nie będzie może najgorzej, ale nie jest tutaj na dole, z tym futrem nie jest za pięknie. Chciałem zaznaczyć. I lepiej. Zobaczymy, co u góry, nie? Tak. Czy tam cokolwiek jest. I one mają mi tamte mateczniki, słuchajcie, tylko i wyłącznie dogrzać do końca jakoś. Ja tu chyba nawet założę od razu sobie kratę. Z tego względu, że te mateczniki jak czego mi się powygryzają u góry, no nie? To ja będę miał łatwiej, prawda? Ja będę miał łatwiej odkopać, słuchajcie, te matki, bo one będą tylko na tym górnym korpusie. A jak mi coś przejdzie na dolny, no to trudno, ale to tam nie zdarza się aż tak wcale często. No. Prawda? Teraz tu trzeba przejrzeć też. Dobra. Fu, fu, fu. Zajrzyjmy, co tu się narobiło. Tak. Moje korpusy, te stare, słuchajcie. To ja te druty tutaj od środka takim gwoździem z koblem robiłem. Masakra. Mają tu jakieś niedobitki, ale tu ratunka nie widzę. Tu od razu trzeba rozszerzyć na te nasze mateczniki, prawda? Na te nasze mateczniki zrobimy miejsce. O, tu jest jakiś czerwik, ale to już staroć. Coś się pojawiło, ale mogło być od wcześniej, nie? Tak, widzicie, te moje ramki są fajne, normalnie na nich można sobie, o, robić. Nie jest nic strasznego, słuchajcie. Porobienie sobie takich ramek, czy te pszczoły porobią to same. Dobra, kukamy, kukamy. Tu coś starego. O, tu robią ratuneczek. Pyk. Czy coś to było? Może było wcześniej. Coś było tu wcześniej, pamiętam, naszykowane, ale pokasujemy, nie? Żeby nam nie robiło zmyły później. Nie? Tak.
Tu coś jest. Tak, jak one już tak mają taką krawędź, że robią, to najlepiej ją kapeczkę odciąć tą krawędź, wtedy jest szansa, że dobudują plaster. Tak, a tak będą po prostu chciały, nie? Robić ciągle tam te dupki. I tak, jak się uprą, to będą miały jakieś miejsca w ulu, po prostu pszczoły sobie wytypują, nie, że one te dupki tam będą robić. Tak. Pszczoły potrafią niekiedy bardzo umiejętnie ukryć ten matecznik gdzieś. Właśnie. Tak. Takie są pszczoły. Dobra. Mamy to. Tu nie ma żadnych mateczników więcej rozpoczętych. Więc jest ok. Ja bym tutaj jest ten czerw cały stary. Bym go tu bardziej dał na środek. Albo dobra. Zrobimy tak. I może krzywda nie będzie. Może trochę lotna przystopuje, w razie czego, no raczej wątpię, jest dość ciepło, tyle dadzą radę. Tak? I tu włożymy za chwilę. Idziemy po te nasze mateczniki, słuchajcie. Zobaczymy, ile mamy czasu. 7 minut, dobrze jest. Idziemy. Idziemy po te nasze mateczniki. A, tam podkurzacz nie będzie do nich na razie potrzebny. Tak. Idziemy. Idziemy sobie, idziemy. O, tutaj szmatkę zeżarły, nie? Dobra. No, tu się już domykają te dolne, może będą dopracowane jeszcze, nie? Tu coś dopiero... Patrzcie, ile mateczników narobiły. Nie? Szalone. No i dobra, one zaraz będą, no zobaczymy. Zrobimy taki test. No dobra, dzisiaj może to jest za szybko, ale dobra, ja i tak tutaj zaraz, tu gdzie jesteśmy, to zaraz wyciągnę, słuchajcie. Tak. Wyrwę znowu mateczniki ratunkowe ich wszystkie i znowu podłożę im jajka jakieś, tak? Więc nie będzie tragedii, jeśli tutaj mi coś nie wyjdzie. No robię taką próbę, nie? Potem w razie czego na przyszłość będę wiedział, że tak się nie robi, nie? Dobra, przyszliśmy, słuchajcie, z tymi matecznikami. Ja tych pszczół właśnie nie strzepuję. Nie wiem co, nie. Nie strzepuję. W tym roku nie strzepywałem chyba nigdzie, tak jak przekładałem. Tak ten to, jak już tam siedziały, no to już tam były. Dobra. Teraz staramy się, o. Tak.
O, tutaj tak ładnie mi weszły. Tu trzeba jakoś tak zrobię, żeby się mi nie kleiły w razie czego. Słuchajcie, jeszcze rozszerzę tu. A to. Tam ścieśnie, tu rozszerzę, to wtedy ta pszczoła tutaj się nie przylgnie. Dobra, one mają tych mateczników. Niech teraz je chociaż pociągną do końca. Zobaczymy. Nie? Tego mleczka tam jest nawalone, te mateczniki to te już się były zamykane, no to te starsze, no to też, nie? Za chwilę będą zamknięte w sumie. No nawet jakby jeden dzień, to może je pociągną, zobaczymy. No te jedne są już ten, nie? Zasklepione, więc tym są pośrednie i trochę starsze, więc te najstarsze mogą mieć tu najgorzej, tak? A te, które są już albo zaraz będą, no to tam. Nie? Zawsze wyłapiemy z tego coś, ale czego to będziemy widzieć po tej matce, że jakieś gówno wyszło, nie? No. To można robić takie testy, ale zastarterowane było. I dobra, tam będziemy wkładać zaraz jajeczka.